Witamy Was wszystkich w Słowie na sobotę.
Koniec tranzytu gazu z Rosji przez Ukrainę. Unia Europejska nie będzie już otrzymywać gazu z Rosji. Teraz będziemy mogli kupować go kilkakrotnie drożej od U S A. Świetnie, nam Polakom tak dobrze się powodzi, że stać nas na kilkukrotnie droższy gaz z U S A. A jak? Mamy gest. Hashtag socjalizm, hashtag U S A, hashtag U E. End of gas transit from Russia through Ukraine. European Union will no longer receive gas from Russia. Now we will be able to buy it several times more expensive from U S A. Great. We Poles are so well off that we can afford gas from the U S that is several times more expensive. Just look at us. We have a such a gesture. Komentarz z portalu POSTEPORG. Użytkownik Postępowiec opublikował. Słuszna uwaga. Obywatelom Rzeczpospolitej w kapitalizmie powodzi się tak świetnie, iż stać nas na kilkukrotne przepłacanie za gaz, prąd, wodę i tak dalej. Co to dla nas? Dobrze chociaż, że widać już jak na dłoni, o co chodziło U S A z rozpętaniem wojny na Ukrainie. Od samego początku jednym z najważniejszych celów tego konfliktu było odcięcie Rosji od rynków Unii Europejskiej oraz zajęcie jej miejsca w handlu z gospodarkami Europy. Cel ten powiódł się Stanom Zjednoczonym w stu procentach. Teraz państwa Unii Europejskiej, w tym Polska, mogą wreszcie przepłacać między innymi za gaz z U S A. Po co nam w końcu znacznie tańsze surowce naturalne z rynku rosyjskiego? Zwłaszcza w sytuacji, w której większość biznesów Unii Europejskiej ledwo zipie. Przez ostatnie dwa lata przez rynki Unii Europejskiej przetoczyła się fala upadków i bankructw znanych firm i przedsiębiorstw. Mnóstwo robotników straciło jedyne źródło utrzymania. W konsekwencji ogromny wzrost poparcia notuje między innymi skrajna faszyzująca prawica. Administracja U S A zaś tupie nóżkami z zachwytu i niecierpliwie zaciera ręce na dalsze przedłużanie wojny na Ukrainie i kompletne zerwanie stosunków handlowych z Rosją przez państwa Unii Europejskiej.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do Polskiego Ruchu Postępowego. Do zobaczenia wkrótce.